W dzisiejszym odcinku o przełomowych decyzjach Europejskiego Banku Centralnego, chińskich kłopotach i stabilnej Radzie.
Paweł Cymcyk, ekonomista, publicysta, twórca i prezenter programów D N A Rynków, Bum Cyk Cyk oraz komentarz tygodnia i komentarz miesiąca na antenie inwestorzy kropka T V.
Europejski Bank Centralny i Super Mario Draghi interweniują. W tym tygodniu Europejski Bank Centralny obniżył wszystkie możliwe stopy. Stopa referencyjna spadła do poziomu zera procent, stopa depozytowa, czyli to po ile banki lokują pieniądze w Europejskim Banku Centralnym, spadła do czterech dziesiątych procent na minusie. Ale to nie wszystkie niespodzianki, które Mario Draghi miał dla rynku. Oprócz tego zwiększono dodruk pieniądza już nie sześćdziesiąt, a osiemdziesiąt miliardów euro będzie miesięcznie płynęło na europejskie rynki obligacji i co najważniejsze, na co czekał rynek, nie będą już to tylko obligacje rządowe, będą również korporacyjne. I to zwłaszcza przedsiębiorstw, które mają rating inwestycyjny i nie są bezpośrednio bankami. Jak te in-, wszystkie informacje wpłyną na nasze portfele? O tym za chwilę. W Europie spadają stopy, a w Chinach spada i to solidnie eksport i import, czyli to, na czym opiera się chińska gospodarka. Tam eksport w ostatnim miesiącu, czyli w lutym, spadł o blisko jedną czwartą. Import zleciał o trzynaście procent. No i inwestorzy przejęli się nawet nie tyle tym, co faktem, że w chińskiej gospodarce teraz znacząco spadła nadwyżka handlowa. Innymi słowy, po miesiącu zostaje w Chinach istotnie mniej pieniędzy, już nie sześćdziesiąt miliardów dolarów miesięcznie, ale zaledwie trzydzieści. Częściowo można to oczywiście tłumaczyć nowym rokiem, który był w Chinach i który znacząco zaburza dane gospodarcze, ale niestety tak solidny spadek może zwiastować, że chińska gospodarka ma dużo większe kłopoty. Jak to wpłynie na nasze portfele? O tym za chwilę. Europejski Bank Centralny tnie stopy, w Chinach coraz gorzej, a w Polsce bez zmian. Rada Polityki Pieniężnej postanowiła nie zmieniać stóp procentowych i w sumie nic dziwnego. Nie mogło być innej decyzji, bo zasadniczo polski złoty po decyzji Europejskiego Banku Centralnego się wzmocnił, a w tej chwili Rada jest solidnie sparaliżowana tym, że w styczniu mieliśmy obniżkę ratingu i niestety w tej chwili kolejne zapowiedzi, nawet z kręgów rządowych, sugerujących, że może to nie być ostatnia obniżka. To oczywiście nie wpłynęłoby dobrze na wizerunek Polski i na złotego. A jak wpłynęłoby to na nasze portfele? Zobaczmy. Część obligacji emitowanych przez polskie przedsiębiorstwa będzie taniej, a więc będą mieli automatycznie więcej kapitału do dyspozycji. Niestety inwestorzy, którzy inwestują na rynkach wschodzących, po ostatnich danych z Chin mogą czuć się solidnie zaniepokojeni, choć na szczęście w tym przypadku ostatnie solidne odbicie na surowcach sugeruje, że rynki wschodzące najgorsze mogą mieć już za sobą. No i gdyby to się okazało prawdą, to polski rynek, jego ostatnie odbicie też byłby bardzo dobrą informacją dla inwestorów na warszawskim parkiecie. Tu szczególnie małe i średnie spółki oraz te wyselekcjonowane, dobre i zyskujące przede wszystkim na poprawie koniunktury na rynkach rozwiniętych. O tym, czy na polskim rynku mieliśmy do czynienia już z prawdziwym końcem bessy, czy może tylko odbiciem zdechłego kota, już w kolejnym odcinku.